Patrz, jak sobie rozkminiłem.
Wrzuć gaz łzawiący do wentylacji, a uciekną jak szczury. Stąd ich wystrzelam.
Gaz łzawiący? Już?
Wow! A jak na pierwszy raz? Ej, serio dobrze, jak na pierwszy raz? Nie, poważnie mówię.
Jak to wyglądało?
<laughs> Upadłeś na twarz tutaj, ale nie.
Jesteście parą?
Nie.
Tak, to jest mój...
Para najlepszych przyjaciół.
Nie wiem, coś spadło. Co to spadło? No właśnie nie wiem, coś spadło mnie. Nie wiem właśnie. Moja godność chyba, wiesz? Moja godność chyba spadła. Podniesiesz mi? Nie wiem, zniknęła.
In supermarket in Poland we have robots. You can ask this robot where is like coffee, where is coffee? And this robot bring you to the place where coffee is. Yeah, and some guy in Poland put his penis into Kerfuś, which is prohibited by law.
Zamówiłem sobie pizzkę, otwieram karton i przynieśli takie coś, pa. Tak pizza wygląda. Co to jest?
O Jezus,
Trzymam rękę na flaszu, żeby błysnąć. Ja pierdolę.
Chyba słyszę koguty. Chyba słyszę koguty, chyba jadą dopiero do was.
Dobra.
Czekam odpalony motocykl, sam czekam na was, trzymam kciuki.
Dobra, siema.
Oła. Kurwa mać. Ja robię inny napad, spokojnie jedźcie, nie ma problemu, ja robię następny. Cześć.
Kurwa, nie sądziłem, że to wyskoczy.
O. Kurwa, w 6 gramy. Normalnie, w 6 lecimy w Lola, let's go. Każdego dnia ta gra zadziwia mnie coraz bardziej.
Co to w ogóle znaczy?
Jezus!
Ja
Serio takie dzieci mają minę, jak sadzą pakę? <laughs> Ja pierdolę!
No to dopiero za chwilę będzie dziesięciolecie. Dobra, no i siódmy. Okej, no zobaczmy, co to jest. Dobra, tu się może nożyk przydać? Albo i nie. Albo i tak. Dobra, tu się przyda nożyk. No Jezu, wszyscy, co to jest? Co to jest? A, to jest jakaś kamizelka? Nie, nie wiem, co to jest. O. Ja pierdolę. Gówniarzu zasrany, zbany, co to jest? <laughs> No niezły balkonik. No niezły, kur... Gnoje, zasrany. <laughs> Dobra, dobra.
Nie no, bez jaj. No bez k***wa jaj.
Mać. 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 Coś poszło nie tak.
Muszę skoczyć po redwoody.
Teraz jak będzie podchodził.
Co jest k***wa?
Wysiadaj z samochodu! Przepraszam, kolega się źle poczuł, potrzebuje pomocy.
Nie no, gówniarz, tak to się będziemy.
Kurwa, zajebiście! Jedziemy teraz, kurwa, jedziemy! Let's go! Tak! Cristiano Ronaldo! 5-4! Mamy to! Teraz na spokojnie z tyłu. Nie przejebać. Cristiano, powiem wam szczerze, trochę mnie podnieca, słuchajcie, wam powiem. Tak dygnął parę razy, słuchajcie, podczas tego meczu, jak Cristiano Ronaldo miał piłkę. Ale nie szotujcie tego, dobra? Ja wam mówię to tylko, wiecie, online'owo, na żywo, prawda, dla tych ludzi, co oglądają, ale proszę nie szotować i jakby zostaje to między nami, tak? Ale piła. Kurwa! No takie podanie, kurwa, zjebał!
Nie piszcie XD. A tylko bez żadnych XD teraz na czacie, bez żadnych XD, bo nie wytrzymam. Tak! Mamy to! Mamy to, k***wa, w karnych! Sprawiedliwości stała się zadość! Mamy to, kurde, ale na mózg porobiony, słuchajcie, na mózg! Od samego początku włoździłem mu do głowy, k***a, już nie wyszedłem. Zrobiłem tam podkop w jego mózgu, k***a, i to już jest mój mózg. To był mój mózg, ja go tak ścisnąłem pięścią całą, słuchajcie, mam to, mam to, rozumiecie to? Mam to. Po karnych, ale co za mecz!
No jednak nie. Teraz.
Nie, ty jesteś fakerem, Ty jesteś fakerem! Jak to jest możliwe? To jest faker!
Dobra, kontra na bramkę. Tak wygrywają mistrzowie świata. No gdzie? No graj to kurwa! Nie! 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 Kurwa mać! Zajebana FIFA!
Ja już w przyszłym tygodniu nie gram w FIFA, jeżeli mi coś dobrego nie padnie. No i mamy to, kurwa, Messi! To w przyszłym tygodniu kolejne 10 koła rozpierdalamy.
Wchodzimy. Gotowy?
Tak. Tak.
Ghost.
Gotowy.
Brać ją żywcem.
Nie, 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 to się nie dzieje. Jest koleżanka, co pisze, że jest ciężko, bo pracuje. O kurwa. Kurwa, twoja jebana koleżanka, rzuć ją w pizdu.
Co ty pierzesz? Nie no, Ditka mi AirPodsy pierze, nie? I wysłała mi film, jak pralka chodzi, a AirPodsy k***a leżą tu. <laughs> I pisze tak, mam nadzieję, że są wodoodporne.
Chyba nie warto ryzykować 5200 zł za 1273.